Cześć, witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj taka melancholijna podróż. Chcę Wam pokazać moje faile, moje wycięte sceny z całego roku, ponieważ właśnie pękł cały rok mojej twórczości na polskim, głównie na polskim YouTubie. Eee, mega się cieszę, przez ten rok udało mi się zgromadzić siedemset pięćdziesiąt, około siedemset pięćdziesiąt nowych subskrybentów. Ponad pięć tysięcy godzin były oglądane moje filmy. Eee, no i co? Mam nadzieję, że taki e, krótki odcineczek z moimi właśnie wyciętymi scenami i z failami e, przypadnie Wam do gustu. Miłego oglądania. No i tam nagramy małe pożegnanie. I tyle. <laughs> No i czekaj, tu jeszcze, tu jeszcze mogę coś dodać. Brana, brama. Mamy tutaj kilka rzeczy do zobaczenia. Jedną z nich jest... Jak to się nazywało? Jak to się nazywało? No i siema, to znowu ja. Chciałem wam jeszcze trochę ponarzekać. <laughs> Jesteśmy w miejscu... A, czekaj jeszcze raz. Który przeszedł kuchenne rewolucję. Jest to punkt programu, który zapewne spodoba się ekipie z kanału... Kurwa, jeszcze raz, bo zapomniałem nazwy. Co to za dziwne stworzenie? Wie ktoś? Wróciliśmy właśnie do hotelu i sobie jemy rosół na mięsie, kurwa. No, czuć, czuć. Kawałek mięsa to było. O, jak coś, to też cię ten do filmiku dodam, nie? Bo to nagrywa się teraz.
Ale nie wiem, czy ja ładnie wyglądam.
Ładnie. Jeszcze, jeszcze ci trochę brakuje do, do, do tutaj, do mentora.
A co?
Pajki Bebzon.
Gdzie?
No tam w plaży, znaczy w wodzie.
O, to ja mam z takim zdjęciem. Nie, no ma trochę większy i ma, wiesz. Tak, o.
Jest to latarnia mo... Jest to latarnia. Kurwa, słońce razi jebane. Hej laleczko, jak się dzisiaj bawisz?
Dobrze się dzisiaj bawię.
Pogoda fajna, nie?
Super.
Czapeczki mamy fajne, takie same.
Mhm.
Koszulki mamy nie takie same, ale też białe.
Ale też białe.
Kolorystycznie jest bardzo dobrze. O, gościu ma tatuaż taki skandynawski, widzisz? Jaki fajny, jaki akcent.
No, ładny.
No.
Młyn został pierwotnie wybudowany w tysiąc osiemset trzydziestym trzecim roku, jednak w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym na skutek samozapłonu spowodowanego yy, samozapłon, no. Młyn został wybudowany pierwotnie w tysiąc osiemset trzydziestym trzecim roku, jednak w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym został, yy, znaczy nie został, młyn od, młyn od tysiąc yy, no. Było widać, nie? Już? <laughs> Tak jeszcze nie nagrywałem. Jesteśmy w miejscowości, a to już mówiłem o tym miejscowości, no. W landzie Schleswig-Holstein. <laughs> Schleswig-Holstein. Holstein? Holstein, nie? Po polsku. Schleswig-Holstein, nie? Po polsku. Reinbeck. Czyli w mi... <laughs> A my jesteśmy już, już teraz w głównym punkcie naszej wycieczki, czyli w miejscowości Reinbeck. Yy, poka- no. Wybudowany w szesnastym wieku zamek był jedną z pierwszych budowli. Wybudowany w szesnastym wieku zamek był jedną z pierwszych budowli wybudowanych za czasów panowania. Wybud... Wybudowany w szesnastym wieku zamek był jedną z pierwszych budowli wybudowanych. Zbudowany w szesnastym wieku zamek był jedną z pierwszych budowli wybudowanych za, podczas panowania. Zbudowany w szesnastym wieku zamek był jedną z pierwszych budowli wybudowanych podczas panowania księcia Adolfa pierwszego i jest on i jest i jest uwa- zbudowany w szesnastym wieku zamek był jedną z pierwszych uważany za jedną z najważniejszych yy... kurwa mać. Założony w szesnastym wieku zamek był jedną z pierwszych budowli cztery i pół kilometra dla, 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 dla no, mieszkańców, dla ludności. Mam nadzieję, że im się to uda, tym inwestorom, ponie... <laughs> Mam nadzieję, że inwestorom uda się to osiągnąć, ponieważ...
Bardzo ciekawa z tego względu, że to jest
Czekaj chwilę, zaraz będę o tym mówił. <laughs> Tylko powiem o tym. Jest to drugi co do wielkości cmentarz, zaraz po amerykańskim... E... Kurwa. Calverton National Cemetery. To jest to drugi co do wielkości cmentarz na świecie, zaraz po amerykańskim Calverton. Koferki zjedzone, kawka wypita. Teraz lecimy na ten młyn. Jak to się nazywa? Stawa młyn? Czy jakoś tak, nie?
A ja nie wiem.
Młyn Stawa, powiedzmy. A jak będzie źle, to <laughs> napiszę tutaj na dole, jak się naprawdę nazywa. Zabieraj paluchy. No i naturalne gąbki.
Naturalne kosmetyki ogólnie.
Ej, w ogóle S P F-y na słońcu. One już się nie nadają do użytku.
Właśnie, S P F na słońcu już się nie nadają do użytku teraz. Tak jak słyszeliście. No kiedy zaczniesz, to idź. Jak wymyślę, co powiedzieć, to opowiem.
Ej, no nie wygląda.
Dobrze wyglądamy. W tym odcinku to będzie na tyle. Dzięki, że oglądaliście tą miniserię z Danii. I pamiętajcie.
Zostawcie łapkę w górę.
A ty teraz ty.
Nie, Ania, bo ona jest
Ja byłam ostatnia. Ja miałam być ostatnia.
Tylko o komentarzu.
Ja miałam być ostatnia.
Aha.
Subskrypcja jest ostatnia.
Pokaż mi to.
Patrz, tam piękny piesek ogólnie idzie, chciałem wam powiedzieć.
Tak, już Patrycja z nią wcześniej zachwycała.
Dobra.
Dobra, jeszcze raz.
Gotowi?
Co tam mówiłeś wtedy?
A to Karol ściaśnij się, żeby cię było trochę.
Nie, nie, to ja po prostu o tutaj trochę niżej dam. W tym odcinku to na tyle. Mam nadzieję, że taki jubileuszowy odcinek Wam się podobał. Dzięki, że jesteście ze mną. No i co? Pamiętajcie o zostawieniu łapki, subskrypcji, komentarza i widzimy się już w następnym roku na kanale Polski Hamburger. Siema!